Cześć wszystkim! Też lubicie smakołyki? No to witamy w naszym nowym kulinarnym show, w którym będziemy gotować coś naprawdę gigantycznego. Życzymy powodzenia naszym kucharzom. Na pewno będą go potrzebować. Wszyscy gotowi? Waszym pierwszym zadaniem jest zrobienie burgera. I pamiętajcie, im większy, tym lepszy. Dobrze, to nie jest łatwe zadanie, ale damy radę. Do ogromnego burgera muszę wziąć ogromne mleko. I naczynie też musi być w odpowiednim rozmiarze. No to zróbmy ciasto! Mąki nie żałujemy. O jacie, co jest z twoją twarzą? Niezły ubaw. Dobrze, kontynuuję. Czas rozbić strusie jajo. To największe jajko, jakie widziałam. Najważniejsze, żeby trafić na patelnię. Hurra! Dobra robota, Mary. Teraz pomóż nam rozbić jajka. Okej, jedziemy! I jeszcze raz! Ej, o co chodzi? Dlaczego twoje jajko nie pęka? Nie rozumiem. Chwila! Gotowe! Dzięki za pomoc, Mary! Wow, nie wiedziałam, że tak umiem. To było niesamowite. Ale nie będę tego powtarzać. Myślę, że do takiego ciasta potrzebna jest większa łyżka. Tylko spójrzcie. No to jest nawet jak wiosło. Jest mojego wzrostu. Jeszcze chwilka i gotowe. Wow, brawo my! Ciasto wyszło wspaniałe. Jest ogromne. Wystarczy dla wszystkich. Uważajcie, bo mam tu super nożyce. Ojej, wszystko okej? Chyba żyjemy, nie jestem pewien. Mary, czemu to zrobiłaś? Um, przepraszam, nie chciałam. Lepiej zajmijmy się zrobieniem gigantycznego kotleta do naszego arcydzieła. Myślę, że tyle mięsa wystarczy. Pozostaje tylko zrobić z niego kotleta! O tak! Oj! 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 O! O rety, co to było? A to? Co tu lata? Dobra, czas zająć się ciastem. Świetnie. O, łopata jest tym, czego potrzebuję. Dzięki, Dean. Nadszedł czas, żeby dobrze usmażyć kotleta, aby był soczysty i smaczny.
Mmm, co za zapach. A ja już upiekłem bułkę. Też pięknie pachnie. Kenny, jesteś super. Dobra, chłopaki. Przepiłujmy bułkę na dwie części. Właśnie tak. Brawo! Świetna robota. Sprzątnijcie piłę, a ja dodam sałatę. Och, jakie świeże listki. Dobra robota, Mary. Pięknie to wygląda. Teraz czas na pomidory, kotleta i kilka warstw, żeby burger był odpowiednio duży. Wow, co za szczęście, udało nam się. Ej, a co z serem? Do pysznego cheeseburgera potrzebujemy sporo sera. Świetny pomysł, Dean. Zaraz go roztopię. O jacie, jakie to apetyczne, sama bym zjadła. Ale póki co udekorujemy burgera hot dogami i frytkami. Jestem pewny, że to będzie pyszne. Dobrze, sos serowy jest gotowy. Można go dodać do burgera. Zobaczcie, jak apetycznie go pokrywa. O tak, już mi ślinka cieknie. Wow, ale się postaraliście. Dziękuję bardzo, przyjaciele. Burger jest naprawdę ogromny i piękny. Czas dowiedzieć się, jak smakuje. Zacznę od hot doga i frytek. Mmm, są cudowne. Ale nie mogę dłużej czekać. Chcę spróbować burgera jak najszybciej. Wow, to jest największy burger, jakiego jadłam. Istne szaleństwo. To jest mega pyszne. Super! Cześć wszystkim! Jeśli też lubicie rolki tak jak ja, to pobierzcie grę multi do Sort w Google Play lub App Store. Możecie tu ułożyć swój zestaw rolek, pączków, ciastek i wielu innych smakołyków. Link w opisie, zagrajmy razem!
Wszyscy gotowi? Waszym następnym zadaniem jest gigantyczny tort. Naprzód, przyjaciele! A tak! Ja wezmę biszkopty! Co za ciężar! A ja mam krem. Myślicie, że takie wiadro wystarczy? Świetnie, chłopaki. Kenny, wyłóż biszkopty. Dean zajmie się kremem, a ja dopilnuję, żeby wszystko było w porządku. Teraz kolej Kenny. Dean, pospiesz się. No dalej, dalej. Brawo. Aha, świetna robota. Nie żałuj kremu, kolego. Niech nasz tort będzie nie tylko ogromny, ale także najsmaczniejszy. Wspaniale, wspaniale. Ha! A teraz czas polać ciasto słodką polewą. O tak. Czuję, że to będzie coś cudownego. Ale najlepsze jeszcze przed nami. Mam na myśli dekorację. Dean, zajmiesz się gumą? Jedna chwila, tylko stanę na rolkach. I lecimy. Szalony pomysł. Kenny, pomożesz nam? Z przyjemnością. Mam już rolki na nogach, więc jestem gotów zrobić najfajniejszą sztuczkę, aby ten tort wyszedł najlepiej ze wszystkich, które do tej pory robiliśmy. Jazda! Juhu! Niezła zabawa! Brawo, super! Myślę, że gumy do żucia wystarczy. Teraz czas na posypkę. Którą wolicie? Różową czy niebieską? Ja różową oczywiście. O tak, ostrożnie układam. Ojej, Mary nieźle wciągnęło i zupełnie zapomniała o czasie. Nie szkodzi, zaraz pomożemy jej szybko ozdobić tort. Kenny, ładuj cukierki do blastera. Gotowy? No to naprzód! O jacie, ale super! Świetna zabawa! Zawsze chciałem to zrobić!
Super nam to wyszło! Ekstra! Robota zrobiona, czad, co? Zgadzam się. Ojej. Już koniec? No to wychodzę. Kiedy siedziałam pod stołem, zebrałam wszystkie te słodycze, żeby udekorować nasz tort. Co wy na to? Myślę, że te lizaki będą świetnie wyglądać na samej górze ciasta. No, i dajmy więcej czekolady. Popieram! O tak! I żelki też dorzucę. Voila! Smacznego! Wow! Super, przyjaciele! Ten tort jest niesamowity! Niam, niam, niam! Mmm, to jest ekstra! Ojej, też jesteście głodni i chcecie spróbować ciasta? No to na co czekacie? Częstujcie się! Wystarczy dla wszystkich! Dzięki! Chcę spróbować tego lizaka. A ja czekoladę! Mmm, to jest boskie! I jeszcze jak! Bardzo fajny i smaczny tort. Dziękuję wszystkim. Siemanko, ludzie! Chodźcie zagrać w naszą grę. Ja uwielbiam pączki, więc właśnie je będę zbierać. A jakie są wasze ulubione przysmaki? Pobierzcie grę multido Sort w Google Play lub App Store i dołączcie do mnie!